Co tutaj jest? Można? Można chyba. Nie ma jednego kierunku. Ja pierdolę. Słucham, jadę, wracam.
Dobrze, to se spokojnie, nie panikuj. Chryste Panie, jaka ty jesteś panikara, no. Aha. No to, no dobra, no to nie gotuj, tylko idź do psów, no. No. Aha. No dobra, to se rób, no i tyle. Nie wiem, do tego szpitala nie będę jechał, w dupie mam i tyle, no. Jak oni w ten sposób postępują, to ja ich mam też daleko gdzieś. No bo zawsze było, byłaś ze mną, płaciło się przed wizytą, a tu jakieś... No nie dostałem żadnej informacji. Doktor sprawdził wyniki, powiedział, mówi, bez obawy, mówi, to jest, mówi, tylko informacja w sensie, no mówi, musimy troszeczkę oszczędnie żyć. O, i tyle. Bo mówi, norma, która cukrowa jest, to jest od tego, co pan jest, to jest ponad 150, tam jeszcze, to dopiero wtedy jest źle i wtedy bierzemy się za badania cukrowe, etc. I robimy porządek. A tak mówi, to co ja widzę, mówię, tu nic nie panu, no trzeba, mówi, po prostu wstrzemięźliwości, no. Trzeba, mówi, zamiast codziennie, mówi, to co 3 dni bułeczkę drożdżową, tak mi powiedział. No. No dobra, bo jadę i nie można gadać, bo za to 250 zł jest. No, nara.